Jak to jest mieć trzydzieści lat? Już wiem, ale może wam opowiem w tym odcinku, bo będę wam pokazywał, jak przebiega moja impreza urodzinowa. Bo słuchajcie, nigdy nie robiłem sobie żadnej imprezy, więc pomyślałem sobie, a zrobię taki jubileuszową imprezę. Jak wiecie, jestem bardzo wielkim fanem Harry'ego Pottera, więc pomyślałem sobie, że zrobię w stylu Harry'ego Pottera. Już jest sala udekorowana przez Balon i Róża. Możecie sobie zobaczyć tutaj ich na Instagramie. Bardzo fajnie mi to zrobili. Mamy tutaj różne upomineczki, e, złote znicze. Zobaczcie, latające klucze tu są. Tu są kurtyny. Wszystkie domy. I jeszcze bonus, toaleta zrobiona przeze mnie z moimi dzieciakami. Nie wiem, co się tu wydarzyło. Jak po przejściach trochę wygląda. No i tak, żeby był klimacik. Nie wiem, jak ja przetrwam dzisiaj ten dzień, chyba widać po mnie, że niewyspany jestem, bo nie spałem od czwartej w zasadzie. Obudziłem się, nie mogłem zasnąć. Zobaczymy, kończymy tutaj ostatnie dekoracje. Zobaczycie później, jak się to będzie finalnie prezentować i w nocy jak się to będzie prezentować, bo tutaj będziemy mieli taką chmurkę świecącą i te świeczki będą jak w wielkiej sali. Patrzcie, magię zrobimy w tym oto pudełku. Niedługo zmieści się kilkadziesiąt osób. Ten pan będzie magikiem dzisiaj. Coś wam pomóc tutaj teraz?
Nie, możesz sobie tam ogarniać.
Nie kochała takiego Jolika, serduszko by chciało
Gorzka wódka, gorzka wódka. Co na następne y, trzydzieści lat sobie obiecasz?
Łok, pach, leżyć.
<laughs> To już ma.
A to jeszcze cztery jajka potrzebuję ma od Maćka i, i Stasi.
A ja ich polubiłem.
Dzień dobry. Właśnie tak się czuję po tych trzech dniach imprez. Jak w środku się dzieje to, co u mnie tutaj w tej e, łazience. Powiem wam, że nigdy nie robiłem takiej imprezy i było naprawdę super z mojej perspektywy. To znaczy bardzo duże emocje przeżyłem. Cieszę się, że przyszli wszyscy moi znajomi, na których mi zależało, moi przyjaciele, że mam nadzieję, że się Bawili jak najlepiej, bo chciałem dla nich wszystko zrobić na tyle dobrze, na ile mogłem. I dla mnie tak naprawdę to właśnie ich obecność była ważna. To, że niektórzy przyjechali do mnie z, gdzieś tam spod Łodzi, z Warszawy, czy nawet z Katowic, to jest dla mnie coś takiego wow, nie? Bo no i było ile? Ze czterdzieści osób. Trochę się czasem wymieniali, bo czasem niektórzy odchodzili, dochodzili i e, strasznie szybko to minęło. A poza tym jeszcze, no to z mojej takiej perspektywy to ciężko mi było ogarniać wszystko pod tym względem, że wiecie, chwilę tutaj z kimś gadacie, zaraz do drugich widzicie i chciałbym z każdym z nich spędzić jak najwięcej czasu, a nie potrafiłem się rozdwoić i, i mam nadzieję, że nikt się nie czuł za zaniedbany, bo tyle, ile mogłem poświęcić czasu, to każdemu mogłem. Dziękuję w ogóle za pomoc w organizacji tej imprezy firmom takim jak Royal Party, którzy udostępnili nam super namiot, gdzie tańczyliśmy i w ogóle wszystkim bardzo się podobało. To jest naprawdę mega opcja na, na imprezę. Jest to takie dopełnienie wszystkiego, jeżeli nie macie miejsca lub po prostu, tak jak w moim przypadku, gdzie jedno miejsce było jakby takie jadalne na posiedzenie, a na imprezę po prostu było no, za remizą w innym miejscu. Dziękuję Pychotce za piękny tort, Dzikiemu Wschodowi, który uraczył nas swoimi dobrymi piwkami. No i oczywiście dekoratorce Balon i Róża, która tak pięknie przygotowała mi urodziny w stylu Harry'ego Pottera. Macie wszystkie linki do, do nich w opisie. No ale przede wszystkim, przede wszystkim to dziękuję moim gościom i przyjaciołom, którzy właśnie przyszli. Mm, bo bez nich to nie byłoby tej imprezy. To jest dla mnie było najważniejsze, żeby właśnie przyszli i żeby się bawili jak, jak mogli. No chyba wszystko poszło jak okej. Mnóstwo żarcia jeszcze pozostawało. A ja się teraz zabieram za sprzątanie po prostu. Tutaj najgorzej. Śmici, nie śmici, lodówki poczyścić. I takie tam inne pierdoły. Harry Potter patrzy.
Na pewno będą to niezapomniany czas, wiadomo, niby wiek to tylko liczba, ale na szczęście jest bliżej niż dalej. E, a wy dajcie znać może, jak wam się podobają tego typu odcinki, w ogóle jakie macie wrażenia odnośnie, no nie wiem, tego, co, co zobaczyliście, może jakie wy macie wspomnienia ze swoich różnych imprez. Ja zawsze właśnie, tak jak wam mówiłem, chciałem zrobić taką imprezę, bo jeszcze nigdy takiej nie robiłem. Pewne rzeczy pewnie można było zrobić inaczej, pewne nie. No na pewno powiem wam, że mnóstwo żarcia pozostawało. Alkoholi to na kilka lat chyba do przodu mam. E, Niby lepiej, żeby zostało niż zabrakło, no ale to chyba zawsze tak jest. A ja się już z wami żegnam. Także Charlie i Maciek też mogą wam powiedzieć do zobaczenia. Trochę się wstydzą dzisiaj. E, Maćka uczyłem chodzić po na smycz, znaczy na tych naszelkach i się obraził. Także ode mnie to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!